No i hej, witam Was znowu. Jak widzicie, może nie do końca, bo teraz to nie widać, co to jest. J U M Z. J U M Z <laughs> w dwóch, dwóch częściach rozjechany. I co? Takie pytania nieraz tam padały właśnie w komentarzach, że, że tak otworzył, bo tam był J U M Z, chciał coś wiedzieć. No cóż tu wiedzieć, D sześćdziesiąt pięć silnik, rosyjska maszyna, ukraińska chyba. Kupiłem to, powiem wam tak, tokarkę kiedyś kupowałem i facet, który, gość, człowiek, który mi to przywoził, tą tokarkę H D S-em, mówi, że ma takiego Jumzika kilka lat temu. W dosyć dobrej cenie, cenie złomowej. Zakupiłem to od niego i właśnie tym traktorem większość prac polowych wykonuję, a powiem wam dlaczego. I pomogę wam troszeczkę w skrzyni biegów, bo, bo, bo sam się tam motałem, nie ma takich materiałów polskojęzycznych, albo ktoś tam coś wrzu-, wrzucił z jakąś muzyką i nie do końca wiadomo, co tam się dzieje, a tutaj z tą skrzynią no nie ma jakichś większych problemów, ale chwilę wam opowiem, żeby było wiadomo, jak tą skrzynię się rozbiera, żebyście nie błądzili, nie zastanawiali się tak jak ja, nie? Bo też szukałem materiałów, no jakaś tam muzyczka leci, ale aby ktoś coś troszeczkę wytłumaczył, byłoby lepiej. Tam są na ukraińskich stronach chyba, czy na rosyjskich coś wiem, że, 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 że tam jest pokazywane, tak? Jak to rozebrać i, i jakbyście chcieli jeszcze reanimować taki ciągniczek, to możecie, krótko wam powiem tak, z częściami jest coraz gorzej, ja troszeczkę z rynku wtórnego tutaj te części, przepraszam was, że, że wcześniej tego nie nagrałem, bo tak zastanawiałem się o to, co wymieniłem, tu ktoś popełnił błąd i za ten błąd musiałem ja zapłacić, ale powiem wam później, o co chodzi. Dobra, żeby nie przedłużać, yy, no idziemy z tą skrzynią do przodu, wiadomo. Rozjechać, trzeba rozjechać, tak? Ona jest przerobiona już na, na ciągnik rolniczy, ja sobie tam nią drapę, orze, lepiej mi wychodzi jak sześćdziesiątka i w paliwie i, i lepszy uciąg ma, dlatego ją trochę jeszcze zreanimuję, zostawię opon jeszcze troszeczkę, chociaż widać pęknięcia, ale troszeczkę jeszcze opon jest. Szkoda by było to po prostu zezłomować, wyrzucić na złom. Trochę roboty mnie tu czekało już, teraz już jestem, można powiedzieć, po półmetku, bo skrzynię mam złożoną. Dobrze, i wracamy do tematu skrzyni. Sprzęgło, jak wiadomo, tam są na jakichś filmikach, jak regulować to sprzęgło. Części do sprzęgła jeszcze są. Można z powodzeniem dokupić różne elementy, chociaż co do jakości to nie będę się wypowiadał. Pewno nie jest to tak jak oryginalna część. Rozjechać trzeba, bez dwóch zdań.
Yy, rozkręcić to wszystko, przystawki, pompy. To tego wam też nie będę opowiadał, bo to bezsens totalny. To wiadomo, żeby rozjechać, to, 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 to co trzeba odkręcić, to trzeba odkręcić. Z tym se pewno dacie radę. Pojawiają się troszeczkę problemy z tutaj z tym sprzęgiełkiem gumowym. Ja jak ją kupiłem, to silnik trochę tam poprawiałem, wtryski. No, robiłem tam grubszą robotę, można nie powiedzieć, przy, nie przy tym. I wymieniłem to sprzęgło. Po niewielkim, w sumie, ile to, z półtora roku, ze dwa lata temu to robiłem. Bo do tego sprzęgiełka idzie się dostać, żebyście się nie rozpoławiali silnika, jakby wam klękło, tymi okienkami bocznymi, które są tutaj wokół tego korpusu. Można się do tego sprzęgiełka dostać, a na pewno jak będziecie użytkować ten ciągniczek, na pewno ten problem się u was pojawi, bo pokażę wam, co się działo z tymi gumami. Yy, już po bardzo krótkim okresie użytkowania już widać takie odgnioty. Jedna jest nawet z nich chyba dosyć mocniej tu zdezelowana. Proszę bardzo. Widać w głąb takie. Były te oryginalne, te połóweczki założone, nie są spawane, żeby ktoś nie zarzucał, że, że tam pospawane jakiejś kiepskiej jakości. Czyli te elementy były nowe, założone, te odgnioty są. No niewielkie pieniądze, szybko można to wymienić. Rękę tylko chudziutką trzeba mieć, żeby się tam dostać. Dobra, temat zostawiamy dalej. Czyli tutaj jest newralgiczna część. Jakby kupił oryginalne takie gumki gdzieś, nie wiem, ja tutaj mamy niedaleko w łódzkim sklep, który się zajmuje częściami do M T Z, a ten pan tylko takie miał. No i do widzenia. Nic więcej nie zrobię, założę drugie, znowu ze dwa trzy lata może wytrzyma, tak jak u mnie. Tak przestrzegam, jakby ktoś większy areał miał, to, to będzie problem, nie? No tu widać wszystkie te tuleje, tam łożyska igiełkowe, takie rzeczy, to będziecie widzieć, jak to wszystko porozbierać, jak to... Nie ma większych problemów po prostu tutaj, nie? Z, z demontażem tej, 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 tych dekli bocznych, tych, tych wszystkiego trzeba tutaj to rozebrać. Teraz y, przyjdziemy tu. Jak widzicie, tu ja już zamontowałem górny wałek, suwaki, rygle, wszystko już chodzi. Powymieniałem trochę trybów, część no, z rynku wtórnego, tam wsteczny kupiłem nowy, łożyska. Ten wałek, żeby wyjąć, powiem wam to, bo to jest najważniejsze, bo tyle wam chcę pomóż. Wiadomo, ten górny wałek jest jako atak. Na przewylot idzie, będziecie to też widzieć, ale możecie zastanawiać, jak to wyjąć. Wiadomo, wodziki trzeba zdemontować, te suwaki, zatrzaski, wszystko rygle wykręcić, tak jak je tu widać. I tak, yy, powiem wam, że musicie odkręcić te śruby, które przytrzymują zarazem taką tuleję, w którą od tamtej strony, od tyłu, może wam to pokażę, ta tuleja jest tu na przewylot. O, zaraz, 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 bo tu nie mogę sobie poradzić. Ona jest tutaj, o tutaj, jak ją widzimy. I tam jest w niej łożysko spięte tym segerem, który tu widać.
Także, zabierając się do rozbiórki, przepraszam, bo się zawadziłem tu, do rozbiórki tę śrubę wykręcamy. Wtedy luzujemy jakby już atak. Bo tak mówiłem, przez to łożysko, przez ten, yy, ten, ten pierścień tam, bo to nie jest pierścień Segera, tylko taki <clears throat> zatrzaskowy jakby, który się spina z łożyskiem. Zaraz wam pokażę to łożysko tutaj i, i ten pierścień. Musicie odkręcić te śruby. Nie odkręcając tej śruby, próbować to wybić i powinno wam wyjść to łożysko, to, które tu widzimy. I z tej tulei, ona jest tutaj ta tuleja między ryglami i druga część łożyska wyjdzie wam, zostawiając, prawdopodobnie zostanie pierścień zewnętrzny tego łożyska. I dostaniecie się do śruby, nie mówimy o tej śrubie, o tej, tylko za, za tymi łożyskami jest następna śruba, którą trzeba odkręcić. Wtedy wybić ten wałek sobie do przodu, tą tuleję, tą, tą, którą tu pokazuję, cofnąć do tyłu, w tym kierunku, do siebie jakby. I możecie jeszcze, nie możecie, tylko musicie odkręcić. Tu jest kołek taki z boku, przepraszam was. O, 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 widzicie ten kołek tutaj obok dźwigni sprzęgła i hamulca. Trzeba tam odkręcić śrubę, bo ta śruba wchodzi tutaj, lampa zawadza. Tutaj wchodzi na przewylot przez obudowę skrzyni biegów, tą, i blokuje wam ten pierścień zewnętrzny od łożyska, które już jest tutaj przy główce ataku, w tej, w tej pozycji. Tak, to już jest to łożysko. Tylko zaraz wam powiem właśnie historię z tym łożyskiem, co tu ktoś odwalił, numer. Powiem wam dalej, jak to rozbierać. Czyli wyciągamy tą śrubę. Jak ktoś ma taki magnesiki czy coś tam, ten kołek cofnąć i cofnąć najpierw pierścień, pierścień w tą stronę, w stronę skrzyni biegów. Wtedy łożysko zesunie się z wałków, zostanie wam bieżnia z łożyskiem. I w ten oto sposób to wszystko się zluzuje, a wałek, cały ten górny wałek wtedy, yy, reasumując, jakby odkręcił to oczywiście i tą śrubę. Dajecie lekko do przodu, on ma tam z pięć milimetrów luzu i wyciągacie cały wałek z trybami do góry. Do góry. Idzie do góry i już go macie. Czyli taki krótki film, jak to zdemontować, prawda? No bo pasowanie, takie rzeczy, to nie będę się tu wysmętniał, każdy sobie będzie robił, jak będzie chciał i z czego będzie chciał, bo to co ja wam tutaj. I pojawia się teraz dylemat, bo Żeby rozebrać znowu dolny wałek, jeszcze tak szybciutko. Wiadomo, dekle. Z jednej strony tu były jakieś przystawki do pomp, nie ma ich. I tu z drugiej strony współpracujący od reduktora. Tutaj jest też, to jest, chodzi na tym wodziku, na tym, przepraszam za to nagranie, bo tak nie, nie sam to nagrywam. Na tym wodziku chodzi, tutaj jest jedna przesuwka, druga jest tutaj do dużego tryba, czyli ten dekiel demontujecie i z tyłu pod atakiem, nie wiem, czy ja wam to pokażę, ale spróbuję, pod atakiem tam, no nie widać. Pod atakiem jest nakrętka, który z drugiej strony zakręca ten dolny wałek. Trzeba ją odkręcić, tą nakrętkę, i wtedy wycofując ten wałek, tu jest końcówka wałka przekazu mocy, wycofując ten yy, wałek, powolutku zsuwają wam się wszystkie tryby i wtedy będziecie mogli yy, zdjąć do końca, bo tego do końca nie zdejmiecie, dopóki nie, zdejmuje, nie, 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 zreduku-, nie, nie zdejmiecie dolnego wałka. Wtedy będzie można wycofać, całkowicie wyjąć ten element. A ja wam powiem tak od razu, co zrobiłem, co zrobiłem, <laughs> co ktoś zrobił tu za manewr, bo ten traktor by dalej chodził. To jest twardziel, to są tryby takie no fes i, i, i tam podejrzewam, że jeszcze by to tam sobie śmigało, jeszcze by chodziło. Ja ją kupiłem, ten sprzęgiełko tu zrobiłem i, i ona mi wyła, no wyła i hałasowała mocno i mówię, w końcu się zlituję nad tym. No, teraz sobie nam dołożyłem chyba siedemset złotych wszystkiego. Drogie było to łożysko. Ktoś zrobił, są problemy z tym łożyskiem, diametralny błąd. To jest w sumie ten wałek cały ataku, nagram, pokażę, o co chodzi. O, tu jest ktoś, zobaczcie, co założył. W ten pierścień, tam co wam pokazywałem, który jest zabezpieczony kołkiem, ktoś sobie założył stożkowe łożysko. Porażka niesamowita. Bo co zrobił? Jaki błąd? Proszę was pokażę. O, to jest to łożysko, które wchodzi tu, na ten wałek. <clears throat> Tak jak wam wcześniej mówiłem, no przyda wam się to, jakbyście robili. Może się nikomu nie przyda, ale niech tak będzie. I to jest ta tuleja. To jest w tą dolną część wchodzi tryb, ten z dolnego wałka, a tutaj tym pierścieniem się to spina razem z tym łożyskiem. Dlatego ja wam mówiłem, że tu trzeba odkręcić tą śrubę tutaj, która jest. I tak to wygląda. A u mnie ktoś sobie założył stożkowe łożysko, które jest podtrzymane yy, tym kołkiem tylko z boku. To się wszystko rozkręciło, wycofało, tragedia. I cały czas napierało, w sumie cały napór z, tej, z tego ataku, z koła satelitarnego, par jakby w tą stronę. Spadało to wszystko, nie? Głupota, no nie wiem, ktoś popełnił taki błąd, że, że, że nie do opisania, no to nie wiem, no nie będę więcej na ten temat mówił. A tu miałem znowu z odzysku oryginalne łożysko od niego. Tylko powiem wam, co mnie spotkało.
Tutaj mam takiego przewspaniałego człowieka. To nie jest już jakaś anegdota, tylko naprawdę cudowny facet. Dwa razy już mi pomógł i teraz mi załatwił takie łożysko. Czy załatwił? Yy, zała-, no załatwił, tak, w sklepie niby, ale troszeczkę się pomęczył, bo <clears throat> oryginalne to łożysko, to jak pokazuję wam, to na nim zostają, ono jest z kołnierzami tutaj, na tej dolnej bieżni, a ta górna część jakby się przesuwa. Tutaj ustawiając na tych podkładkach dystans, regulujemy luz na ataku, a to łożysko jakby się przesuwa. Ale był problem, bo to jest chyba dedykowane łożysko, nie mogłem nigdzie dostać, ani w tym serwisie ruskich traktorów, ani, <clears throat> ani tak no, w sklepach z łożyskami. Pojechałem w to jedno, właśnie nie mogę tu mówić chyba, bo to była reklama. Wybrane to miejsce, do tego mówiłem przewspaniałego człowieka i on mi dobrał łożysko tylko na odwrót. Yy, dobrał mi takie łożysko, że yy, zostają rolki w zewnętrznym pierścieniu, a chodzą po tym. W niczym nie przeszkadza. Kołnierzowe łożysko trzeba. Z jednej strony musi być kołnierz, w drugą stronę luz. Wtedy mamy te kilka, kilka, nie wiem, nie mierzyłem tego dokładnie, ile tam wychodzi, ale jakiś tam mamy tolerancję do ustawiania luzu tego międzyzębnego, do ustawienia całego tego wałka poprzez tą oto, tą oto tuleję tutaj tymi podkładkami. Czyli mniej więcej wiecie już, jak to rozebrać. I co? I takie całe moje zadanie tu było. No cała reszta to wiadomo od was zależy. Jakbyście sobie tam robili, to tak się to rozczłonowywuje, nie? Części nie wiem, ile ona jeszcze pochodzi. Zobaczę, no na razie sobie tam użytkuję, jestem zadowolony. Mniej mi pali od sześćdziesiątki, czyli urka, drapanki różnego rodzaju, takie rzeczy na tym moim malutkim gospodarstwie z powodzeniem z, z, sobie daję radę. Nie jest to komfortowy, tu komfortu w tym ciągniku nie ma co szukać, luzy i tak jak ktoś tam napisał, że tam na piątce to ciężko niemu kierować. No tak jest jak jest, no nie jest to... Zresztą to już też jest wiekowy traktor, ta konstrukcja była jaka była. Na pewno opinie są takie, że są to twarde traktory. Powiedziałbym, że może tak. Ze silnikiem też nie ma jakichś większych obrotów, tych, wróć, problemów. <clears throat> Jest to wolnoobrotowy D sześćdziesiąt pięć silnik. Umyta jest tutaj, jak ją wprowadzałem, to ją trochę pomyłem, nie? Co wam tu jeszcze mogę powiedzieć? No poza tym, no tu nie ma za wiele, no co tam, jak, jak jakby się ktoś coś chciał dowiedzieć, bo i tam hamulce, taśmy yy, naklejałem na, na szczęki, różne rzeczy robiłem, bo wiadomo, że tam było powydzierane wszystko. Wiecie, jak to do tej skrzyni się dobrać, będzie wam łatwiej. Chodziło o to, żeby, żeby po prostu, żebyście wiedzieli, tak? Jak się do tego zabrać, żeby się nie zastanawiać, bo ja się trochę tutaj motałem, jak to wyjąć, jak to rozpiąć. Teraz już wiem, trochę też musiałem filmów pooglądać, wszystkiego. Tutaj będziecie mieli tak, w takim skrócie, jak do tego się dobrać. No i co, dziękuję ślicznie za uwagę. I tyle, do miłego, no hej.